Uite, mai avem unul aici.
Widoczni na tym dzisiejszym żywcu, żywiec rodzinny. Dzisiaj nadajemy z góry tutaj, z góry. Karim, pokaż się tutaj, co tutaj masz? Co tutaj masz?
Ia uite ce Ia arată-le tati acolo.
Zabawki jakieś? Masz tutaj zabawki?
Sirena!
Pokaż, jakie masz zabawki, Karim.
Spune, sirena!
Syrenkę masz? Urwałeś syrenkę tam ze ściany. O, wyszło teraz powiadomienie, że idzie żywiec, żywiec rodzinny.
Trebuie să mă duc și eu.
Co tutaj masz? Pokaż. To jest syrenka, syrenka.
Sirena, da? Ia, lipește aici.
Co tak krzyczysz? Weź ją tam przyklej, jak chcesz. Akolo, akolo, tam, tam, tam przyklejaj jak chcesz, a później ten.
Da.
<laughs> Dzień dobry, ona mówi, tak?
Dzień dobry.
No, gdzie mamy?
Cześć. Cum să facă tati cești?
Cześć, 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 cześć. Cześć, cześć.
A, dai cești, așa.
A tak, daj cześć, dobrze, to daj cześć. Masz, daj rękę, daj cześć.
Cești, cești.
Daj cześć, Karim, tak, daj cześć.
Și uite, fă acolo la telefon, bună.
Możesz zrobić takie cześć do papa do telefonu, zrobisz czy nie? Do kamery, tu do widzów.
Spune bună.
Zrobisz tu do widzów papa, czy nie zrobisz papa?
Ne-au not papa, bună.
A, no takie, no ale to wiadomo.
Hello. <laughs>
Dzień dobry wszystkim. Taki wspólny, rodzinny żywiec, krótki, ale chcieliśmy się to tak po prostu odezwać. Ostatnio robiliśmy takiego razem tydzień temu, w zeszłą sobotę. Chciałem wam powiedzieć, że ruszyły przygotowania też do świąt, już pierwsze jakieś zakupy. Dzisiaj byłem o poranku, oczywiście wszystko gdzieś będzie się działo też na vlogach, na kanale rodzinnym, na co was zapraszamy, na Mora Family Vlog. Dzisiaj trochę ponagrywałem też, <laughs> jakie drobne perypetie z zakupami i tak dalej.
Pompa.
No ale tak czasami bywa, po prostu nie ma się co przejmować i ten. Teraz byłem właśnie u fryzjera, jak widać, jak jeden z widzów pisze, że jestem wygolony do operacji, przygotowany do surgery, <laughs> żeby ona rozmawiała. Prepared, tak.
Fiona, Fiona,
Go to the prison.
Albo do więzienia.
<laughs>
Fiona,
Nu mai merge, s-a stricat, s-a stricat.
Fionu, ty chciałeś suszarkę? Po co ci suszarka? A jak robi
Fiona,
Fionul e acolo, fierul de călcat.
wilk? Jak robi wilk, Karim?
Buba.
Jak robi wilk? Powiedz, jak robi wilk.
Ia uite, întreabă tati cum face lupul.
Jak robi wilk? Dobrze, a jak robi indyk?
Curcanul?
Indyk. <laughs> A jak robi słoń? Słoń.
Elefantul cum face?
Słoń. Tak robi słoń? No widzisz, czyli potrafisz.
<laughs> Și cocoșul?
Potrafisz, no to jak kura, jak robi kogut.
Kukuriku
Kukuryku robi, tak? Kukuryku robi. No to dobrze, widzisz, czy jesteś
Cucurică, boier mare.
Akukushu.
kokoszu, kokoszu, jesteś takim...
Cocoșul e acolo, jos.
Tam zostawiłeś, bo Karim ma takie zabawki też, zwierzątka, zostawił sobie na dole.
Kukuriku. Kukuriku.
Kasu.
Kukuryku, kukuryku.
Pe casă, da.
Pokaż się tutaj kukuryku moje małe.
Kasu.
Co?
He's going on the house.
No, co tutaj chciałeś pokazać?
Kasu.
Cocoșul se suie pe casă.
Kokoszu? Kokoszu?
Kasu.
Kokoszu?
Kasu.
Kokoszu? Gdzie jest kokoszu? Kokoszu jest na dole, Karim, także ten.
Oh, good.
Kasu.
Także tak to wygląda
Kasu.
Să mergem jos să luăm cocoșul?
weekend mija.
Stai aici cu tati și se duce mami și îți ia cocoșul.
Możemy iść, we can go, no.
Da? Ha.
Możemy iść na dół, przejdziemy po prostu i ten. Mam nadzieję, że będzie po prostu zasięg internetu, że nie zginie gdzieś. To możemy zgasić. O, zejdziemy na dół. Tutaj mamy przyświecone. I co? Tak jak powiedziałem, ruszyły przygotowania do świąt, już jakieś zakupy, jest zaplanowane, co będziemy robili, co będziemy przygotowywali w sensie do jedzenia, także to wszystko będę pokazywał też na vlogach, ale tak dzielę się na razie taką ogólną informacją, jak to <laughs> wygląda. Muszę tu uważać na tych schodach, żeby się nie uderzyć, żeby ten selfie stick jest długi trochę.
Unde e cocoșul? Ia.
No. Także tak to wszystko, słuchajcie, wygląda. Co więcej, mamy pogodę taką trochę posępną. W Bukareszcie jest po prostu chłodno, jest duży wiatr. Nie, nie krzycz, Karim, nie krzycz.
Uite, uite aici! Unde e cocoșul?
Karim czasami taki jest rozdarty, rozdarty.
Uite, uite aici.
Gdzie Akolo?
Uite mami.
Ajdź, ajdź, Akolo, no gdzie masz? Tu masz swojego kokoszu, tam
Uite, arată acolo, lui tati, ia.
Pichelu.
masz inne zwierzątka.
Cățelul, uite, arată lui tati cățelul.
Obrócimy kamerę, żeby pokazać. Popatrzcie, Karim, tam masz swoje zabawki i ten. Pokażesz tutaj, czy nie?
Nu-ți face nimic.
Pokażesz tutaj, Karim, czy nie pokażesz? Nie pokażesz?
Ia, te duci și-l arăți lui tati acolo la telefon?
No chodź, pokaż tutaj, co masz. Pokażesz, Karim?
Vină tu aici. <laughs>
Pokaż tutaj. Pokaż tutaj. Ja lubię na tym fotelu bujanym. Pokaż, co tutaj masz ciekawego. Jakie masz zabawki?
They are kissing. <laughs>
Oni się całują? Całują się tutaj? Całują się, buziaki sobie robią? Jak to, nie, kto tutaj...
Uite cocoșul.
Masz tutaj ten. <laughs> Jaki jesteś piszk. Takie sobie robią buziaki. Karim, to muszę wam powiedzieć, on jak coś chce, to wtedy potrafi dać buziaka, przytulić się, tak, zwłaszcza wieczorami, jak przed spaniem ma najwięcej gdzieś tak energii i wtedy nie chce mu się spać, robi wszystko, żeby odwlec tą chwilę, jeśli chodzi o spanie. Salut, Sławko. I wtedy bierze go po prostu na takie zabawy i zawsze chce, żeby go brać na ręce, robić mu taki samolot i tak go podrzucać w powietrzu i ten, no i to są takie zawsze, taki rytuał już bym powiedział, przeszedł
E școlarul.
Wkradł się w nasze życie i cały czas mu robię zawsze wieczorem, także nauczył się i wtedy on przychodzi i mówi proszę. Ja mówię, co się mówi. Najpierw mówił mówi, a później teraz już wie, że się nie mówi mówi, tylko słowo, tylko mówi się proszę. I wtedy mówi proszę, przytuli się i da buziaka, tak Karim? I wtedy się robi samolot. No, także tak to z nim jest.
Ce să facem?
Ja się cieszę, bo ja do niego mówię cały czas po polsku, on rozumie polskie słowa.
Facem mai mai?
Oczywiście z językiem rumuńskim ma większą styczność, bo ja też pracuję i nie jestem w stanie cały czas być koło niego. Ale to, że pracuję właśnie w domu, to też umożliwia mi, że nie tracę czasu na te dojazdy, tylko raz w tygodniu do tego biura. Więc jak tylko zamknę komputer, zamknę laptopa, to zawsze tutaj schodzę na dół. No i co? I wtedy do niego mówię w naszym ojczystym języku polskim, także on ma cały czas styczność z polskim, no i co?
Cu cocoșul?
I się po prostu uczy. No może więcej kojarzy rumuńskich słów oczywiście, ale polski to jest jego drugi taki język i na pewno będzie mówił. I już nieraz się zdarza tak, że potrafi powtórzyć jakieś nawet dwa słowa, że na przykład, że mama jest, mama w domu, mama w domu.
De aici e
To już nawet trzy można by powiedzieć. Ale mama, gdzie jest, pytam się go, gdzie jest mama, gdzie jest mama, Karim? Gdzie jest mama? Powiesz? Nie, teraz jesteś zajęty.
Care? Gdzie jest mama?
Teraz jesteś zajęty.
Gdzie to tata?
<laughs> Teraz jesteś zajęty, masz swój świat, masz tam zabawki, no to nie będziesz mówił.
Gdzie jest mama?
Także tak to jest, dużo się dzieje, jeśli chodzi o weekend. Ja mam 23, 24 wolne, bo po prostu tak wyszło.
Este așa?
Witam Jasiek z Toronto.
În picioare?
Dobry wieczór, dzień dobry. Ja już mogę mówić właściwie dobry wieczór, bo za niedługo będziemy mieli wieczorową porę i faktycznie się już będzie ściemniało.
Moare.
Jeszcze tak pół godziny i będzie po prostu tutaj noc całkowita.
Cacao sau fresco picioare?
Także dzień jest teraz krótki. Późno rano się robi po prostu widno i tak samo wieczorem szybko ten zmrok nadchodzi tutaj. Także tak to wygląda w Rumunii.
Przyciągamy to
No i co więcej, będzie się działo wszystko na vlogach.
Daj to?
Będą vlogi teraz też w najbliższym czasie, taka kumulacja, bym powiedział, vlogów na kanale rodzinnym, bo jest co, mam co nagrywać. Tematy cały czas gdzieś jakieś są. Byliśmy w różnych fajnych miejscach i też niefajnych, które chciałem pokazać, bo są miejsca, które jak zawsze pod jakimś się podpiszę, w sensie, że powiem, że to jest miejsce, które mogę zarekomendować, to jak na przykład market świąteczny w Piazza Unirii, który odwiedziliśmy i pojawi się właśnie film, ale wcześniej zobaczycie odcinek, już jest przygotowany, wgrany na otchłanie YouTube'a, tylko czeka w swojej kolejności. Będzie odcinek z takiego miejsca, którym nie było czuć, moim zdaniem przynajmniej, klimatu świątecznego. To miejsce było bardzo plastikowe, to miejsce było bardzo takie bez życia, w dosłownym tego słowa znaczeniu, ponieważ nic się tam nie działo i mnie ono przynajmniej nie przypadło do gustu.
Bravo, mersi așa?
Anie się akurat podobało, ale możemy mieć inne po prostu zdania. Anie się podobały dekoracje tam i wystrój tego miejsca, a mnie, okej, to też mi się podobało. Ja nie mogę powiedzieć, że nie, ale po prostu atmosfera tamtego miejsca nie była mi taka świąteczna i to będzie też na vlogu. Także tych vlogów będzie trochę przygotowanych na ten kanał rodzinny.
Bate palma.
Dużo nagrywam, mam też motywację, bo to jest też raz, że coś się dzieje, że to nic nie jest takie, wiecie co, że coś na siłę ja muszę nagrywać, po prostu nagrywam, bo cały czas coś się dzieje. A dwa, że też jestem zmotywowany, bo mam od jakiegoś czasu też tą kamerę, którą sobie filmuję, także no tak to wygląda. Dobra, dzisiaj nie będę przedłużał, chciałem tak ogólnie się, żebyśmy się tu odezwali, pokazali razem wszyscy. Jeszcze tak na zakończenie tutaj zrobię taki rzut, żeby nas było widać wszystkich razem. No i co, życzymy Wam miłego weekendu, wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim. Jeszcze się będę odzywał, będę robił jakieś transmisje na żywo.
Foarte grav, foarte grav.
Zobaczymy kiedy i jak. Dzisiaj postanowiłem, że będzie rodzinnie jak w sobotę zeszłą i może tak będzie teraz, jak tylko wszystko będzie, no nie wiem, będzie chwila na to i w ogóle czas, to po prostu może tak co sobotę jakiś taki wspólny, rodzinny żywiec. Dlaczego jeszcze na sam koniec trzeba łysych pokryć papą? Bo się tak na łyso prawie oszczygłem.
Super!
A dwa, że była taka piosenka. Napiszcie w komentarzu, czy znacie tą piosenkę, że trzeba łysych pokryć papą. Ja taką gdzieś słyszałem, to jest z dawnych lat, z takich lat dinozaurów, takich jak ja jestem takim dinozaurem chodzącym po tym świecie i znam się tylko na tej starej muzyce, a ta cała muzyka, która jest teraz, to jest takim komercyjnym badziewem, którego ja nie uznaję.
Ce? Super? Ce să dea mama? Avem tot, avem rață, cocoș, vacă, cățel.
Przynajmniej w większości. Niektóre rzeczy są fajne. <laughs> Skini wrócili, tak, wzajemnie. Wszystkiego najlepszego, pisze Krysia i ja również zdróweczka. Pozdrawiamy. Tyle z naszej strony, miłego weekendu, będzie się działo jeszcze na vlogach i nie tylko. No i będą żywce, na których będę omawiał różne... O, to jest trzeba <laughs> łysych pokryć papą, lecz funduszy nie ma na to.
Super!
Dokładnie, Jasiek z Toronto.
Super!
Tak to jest.
Bate palma!
Tyle z naszej strony.
Bate palma!
Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.
Bate palma! Bate palma!